Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga? I we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszej Ewangelii znowu mamy dużo dynamizmu i ruchu. Kwintesencją tego są słowa Jezusa: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem drogą. Droga, żadnej tutaj filozofii wielkiej nie odkryję, stoi w miejscu. Autostrada stoi w miejscu, ona się nie zmienia. To my mamy po niej jeździć. Nieraz mamy wrażenie, że droga żyje, jak się jedzie samochodem i tak człowiek wpatruje się w te pasy przemijające, czy jakieś tam słupki przy drodze, to wydaje nam się, że ona żyje, droga. Nie, droga stoi w miejscu. To my mamy po niej jeździć, jechać, iść, wędrować. Ona nam wskazuje kierunek. Podobnie można powiedzieć o Chrystusie. Chrystus jest niezmienny. Od chwili zmartwychwstania jest rozpostartym mostem między nami a Ojcem, między naszym życiem doczesnym a życiem nadprzyrodzonym. Ruch, ruch i jeszcze raz ruch. Mocno to podkreślam w kazaniach. Wszystkie wielkie postacie biblijne, Abraham to wędrówka, Mojżesz to wędrówka, Jan Chrzciciel to wyjście na pustynię, Paweł to ciągłe wędrowanie, Dzieje apostolskie to dobry scenariusz na sensacyjny film albo cały serial. Oni są ciągle w ruchu. Jak się Maryja dowiedziała, że będzie matką Najwyższego, natychmiast z pośpiechem poszła.
Oczywiście w naszym życiu chrześcijańskim nie chodzi o przemieszczanie się przestrzenne. To nie to, że chrześcijanin ma obowiązek dwa razy do roku zmienić mieszkanie. To nie o to chodzi. Chodzi o przemieszczanie się duchowe. Chociaż przemieszczanie przestrzenne pomaga przemieszczaniu duchowemu. Państwo pamiętacie, jak poszliśmy pierwszy raz do przedszkola, jak wróciliśmy. No to po prostu John Wayne wrócił z przedszkola. Kolty nam tylko dymiły od strzałów. Bo jak poszliśmy pierwszy raz do szkoły, jak się ktoś przeprowadził z Państwa po ślubie do małżonki, czy do, przeprowadzicie się do nowego mieszkania, jaką to daje tożsamość. Już nie jestem u mamy. Jak ja poszedłem do seminarium, to się poczułem przynajmniej jak pół Jana Pawła drugiego. Więc zmiana też zamieszkania, zmiana miejsca, zmiana miejsca pracy zawsze nas mobilizuje jakoś duchowo, chociaż powtarzam, to nie o to chodzi. Chodzi o ducha. Opuści człowiek ojca i matkę. Można mieszkać z mamą i mieć z nią zdrowe relacje, a można z mamą nie mieszkać i mieć z nią chore relacje. Niejedno małżeństwo się ciągle sypie, że właśnie mąż czy żona, czy obydwoje nie opuścili swoich rodziców. My mamy ciągle, ciągle opuszczać. Zła jest w chrześcijaństwie stagnacja, zasiedzenie. A my ciągle tego pragniemy, uczepić się czegoś, coś mieć i, i tak z tym pozostać. Nieraz może się zdawać, że chrześcijaństwo i katolicyzm propaguje kult ciepła domowego. Ile razy my się modlimy o spokój w rodzinie, o pokój w rodzinie, żeby wszystko było na swoim miejscu, tak jak na, w tym obrazku z elementarza. Oczywiście spokój w rodzinie jest potrzebny, życie w pokoju, w domu rodzinnym jest bardzo potrzebne, tylko proszę pamiętać, po czym się sprawdza dobrą rodzinę chrześcijańską. Że z dobrej rodziny właśnie syn wyjdzie i swoją mamę i tatę zostawi. Oczywiście ma z nimi kontakt, pomaga im, odwiedzają się, ale Państwo rozumiecie, na czym polega zdrowe zostawienie. Chora rodzina, choćby nie wiem, jakie ciepełko rodzinne miała, kiedy nie potrafi, nie pozwala córce, synowi, komukolwiek opuścić, tylko ciągle trzyma i ściąga, ciągle ta matka siedzi w tych problemach małżeńskich swoich dzieci, to jest chora rodzina, choćby atmosfera była super cieplana i taka, taka sielankowa. Czy zdarzają się takie sytuacje, że ktoś po śmierci bliskiego totalnie się nie może odnaleźć? Ja, broń Boże, tego człowieka nie sądzę, ale zjawisko nie jest dobre. My powinniśmy, przepraszam za słowo, pozwalać naszym bliskim umrzeć i odejść, kiedy będzie taka wola, wola Pana Boga. Pozwolić umrzeć i odejść. To są bardzo trudne sytuacje. Ja wiem, że łatwo się o tym mówi, tu stojąc przy mikrofonie, ale nawet umierającemu powiedzieć, słuchaj, Pan cię wzywa, odejdź, my sobie damy radę. To jeśli, jeśli jest to powiedziane dojrzale, proszę mnie zrozumieć, to nie jest na dojrzale, możesz umrzeć, bo bez ciebie sobie tak, tak poradzimy. To nie o to chodzi. Tylko nieraz ktoś mówi zmarłemu, jak ja będę bez ciebie żył. I proszę Państwa, jaka to jest pomoc w umieraniu komuś, kto ewidentnie odchodzi, już nie ma dla niego szansy powrotu. Znaczy, dam sobie radę. Właśnie dobrze żyliśmy, dobrym byliśmy małżeństwem. Módl się za nami, za mnie z nieba, a ja będę tutaj dzielnie wędrował do ciebie.
Ale pozwalam ci odejść. Wszystko jest zgodne z wolą Pana Boga. To jest dobra rodzina. A nie taka rodzina, że ktoś po śmierci właśnie bliskiego, chociaż powtarzam, nie osądzam tego człowieka, to Pan Bóg sądzi. Zupełnie nie potrafi żyć. Mówiłem o tej pseudomiłości, którą jest uzależnienie. Mieszkamy tutaj tylko w namiotach, które trzeba będzie zwinąć. Jezus jest drogą, świat jest drogą, Kościół jest drogą, Eucharystia jest drogą. Po co to wszystko? Dlaczego ten ruch? No właśnie, w, w okresie Wielkiej Nocy mamy ten temat nowego narodzenia, nowego życia. Pamiętajcie, jakaś stagnacja to śmierć. Stagnacja to śmierć. Nawet, nawet mówię w dobrym, że ktoś sobie złapał jakąś duchowość, uczepił się jakiejś, jakiejś formy modlitwy i tak już trwa i mówi, jakoś nawet przy tym mi dobrze idzie. To może być naprawdę niebezpieczne. Dzisiaj mamy symulowanie ruchu. Symulowanie ruchu. To kiedyś ktoś podzielił się refleksją, że tak spędził cały dzień przed telewizorem, stoczył jedną wojnę światową, wypędził bandytów z miasteczka na Dzikim Zachodzie, obejrzał dwa mecze, prześpiewał trzy teleturnieje i, i mówił mi, proszę księdza, tyle się działo. Ja na tym łóżku się podrywałem, skakałem, pociłem, przerażałem, śmiałem i o jedenastej wyłączyłem telewizor i patrzę, ja siedzę w tym samym miejscu co o dziewiątej rano. A objechałem świat dookoła, byłem u Eskimosów byłem. Proszę zwrócić uwagę na iluzję, iluzję życia. Siedzimy przed komputerem. Jedyne, co się zmieni przed komputerem, to, że garbie, garbimy się bardziej, wzrok tracimy. Że coś tam we wnętrzu naszym, ale to jest iluzja ruchu, iluzja dynamizmu. Ten ruch i dynamizm jest konieczny. Naszą przeszkodą jest właśnie taka duchowa stagnacja. Dlaczego? Zacytuję Tomasza Mertona. Bratek, ten kwiatek. Bratek jest bratkiem. I nie ma w nim rozdźwięku pomiędzy tym, kim jest, a tym, kim być powinien. Natomiast w człowieku wpisana jest dwoistość, to znaczy, że bratkiem się jest, a człowiekiem w pewnym sensie dopiero się można stać. Proszę Państwa, przepraszam za słowo, jak się urodzi wilk i nikt go nie zabije, nikt go nie unicestwi, to on się na pewno stanie wilkiem. On na pewno będzie drapieżnikiem, no można go tam jakoś sztucznie wychowywać, ale ja mówię o normalnych warunkach. Taki wilk na pewno będzie mięsożerny. Jak się urodzi krowa, proszę Państwa, ona będzie krową. I ona będzie roślinożerna. Człowiek jak się urodzi, to nawet w tej branży nie wiadomo. Wegetarianin będzie, czy nie wegetarianin. Nie wiadomo. Jak się urodzi słoń, to on będzie silny. Człowiek nie wiadomo, czy będzie silny, czy będzie słaby. Człowiek tego swojego losu nie ma zakodowanego. Człowiek to wszystko musi stworzyć i tu jest potrzebny ruch do tego, byśmy odnajdywali swoją drogę. Człowiek ma, człowiek ciągle debiutuje. My rano wstajemy i mówimy, co dzisiaj robić. Co, jak ten dzień rozplanować? Iść tu, nie iść tu. Świnia rano wstaje, ona nie ma kłopotów, ona wie, co ma robić.
Ona ma porządek dnia ustalony od początku do końca, a człowiek debiutuje. Ciągłe wybory. Właśnie dorastanie do człowieczeństwa. Dorastanie do człowieczeństwa. I wielu ludzi właśnie mówi, nie jestem dojrzały, nie dorastam do człowieczeństwa, nie potrafię się przebić. Najchętniej bym właśnie budząc się rano przykrył się kołdrą i leżał. Najchętniej bym jeszcze zbierał znaczki, yy, zbierał sobie dyskografie muzyczne, rozwiązywał, grał w jakieś gry na komputerze, oglądał jakieś filmiki przyjemne. No wielu ludzi nawet, którzy mają żonę i dzieci, generalnie w tym się dobrze czuje. Jak ludzie chcą zdobyć dojrzałość? Proszę Państwa, ludzie chcą zdobyć dojrzałość wiedzą. Dużo czytają, dużo słuchają, jeżdżą na różnego rodzaju konferencje, słuchają wykładów, może przychodzą na jakieś kazania, które są dla nich ciekawe. Ale proszę Państwa, wiedza to jest coś bardzo skromnego. Coś bardzo skromnego. To tak jakby podejść, wiecie, do oceanu z patykiem w ręku, tak stanąć na brzegu i powiedzieć, jaki ten ocean jest, jaka ta woda, tak troszeczkę pochlapać, o, czysta nawet, tak dno zobaczyć i powiedzieć, o, piasek, tak rozgrzebać, tak patykiem stać na dnie oceanu i powiedzieć, to już wiem, jaki jest ocean. Woda jest przezroczysta, dno jest piaszczyste, jakąś tam wyłowiłem roślinkę, jakaś się wyłowiła zwierzątko morskie. I ktoś mówi, ty wiesz, jaki jest ocean? Po pogrzebaniu patykiem? Tam są głębiny na jedenaście kilometrów. Tam są stwory niesamowite, tam są rafy kolorowe, a ty stanąłeś po brzegu, pogrzebałeś patykiem i ty wiesz, jaki jest ocean? Proszę Państwa, nasze uprawianie teologii to jest grzebanie patykiem w brzegu oceanu. Żeby poznać ocean jako tako, trzeba wejść się zanurzyć, to dopiero poczujemy, co to znaczy chłód tej wody, rozkosz pływania. A żeby zobaczyć te rafy kolorowe, trzeba zanurkować ze sprzętem. A żeby zobaczyć ten rów mariański, to, to nie wiem, tam się chyba zejść nie da nawet, żaden batyskaf tam nie zejdzie. Ale ocean to jest bogactwo. A my czytamy jakąś książkę o psychologii, o teologii i mówimy, już zrozumiałem. Tajemnica człowieka, jeszcze raz Państwu przypomnę, serce ludzkie podobne do przepaści. To nie jest mały domek. Serce ludzkie i nasz kontakt z Bogiem podobny do przepaści. Dlatego ktoś słusznie zauważył, że dobrze, że się już nie mówi lekcja religii, mówi się o katechezie. Nie ma lekcji religii. Może być lekcja teologii. Religia jest to rzeczywistość między nami a Panem Bogiem i tego się nie da nauczyć jak na lekcji. Usiądźmy, siadajcie, ja wam teraz powiem. I ktoś wyjdzie, ale to mi ksiądz wyjaśnił, to już teraz wiem. No, patyczkiem żeśmy troszeczkę może dalej pogrzebali, ale to było tylko grzebanie, grzebanie patykiem. Jest kult wiedzy. Ludzie, ludzie się kształcą, czytają. Proszę Państwa, jeździłem teraz trochę po Polsce, byłem w paru liceach i gimnazjach i tak się podzielę wrażeniem, że jest to bardzo smutne.
No jak dzieci, no bo to są dzieci, co mają dwanaście, trzynaście, czternaście lat, odkryły sobie prawo, że one mają wiedzieć. I trudno im powiedzieć teraz, że mają prawo nie wiedzieć. Ale byłem na takich spotkaniach, gdzie, gdzie dzieci, no dzieci, młoda młodzież, zadawali mi pytania. Taki gimnazjalista podnosi rękę, słucham ciebie. Proszę księdza, czy jak ksiądz ma dziecko i nie płaci alimentów, to fundusz alimentacyjny dla dzieci księży, czy przypadkiem nie idzie z tacy, na którą ja rzucam? Ja w wieku, w jego wieku miałem pytanie, czy Gadocha jest lepszy od Dejny i czy Pink Floydzi nagrają koncertową płytę Dark Side of the Moon. Ale funduszu alimentacyjnym dla księży, co mają dzieci. Przykład, proszę Państwa, z innej szkoły. Gimnazjalista pyta księdza, czy jak mąż zdradzi żonę, ona o tym nie wie, to powinien jej o tym powiedzieć. Więc ksiądz mówi zgodnie z prawdą, że raczej nie, to zależy od sytuacji, ale jakiś incydent taki łamiący wierność małżeńską, nie ma sensu o tym mówić współmałżonkowi, bo można rozbić małżeństwo. Otóż, proszę księdza, nie zgadzam się z księdzem. Powinien jej powiedzieć. Czy ostatnio byłem w jednej miłej parafii, to zostałem przesłuchiwany, do mnie były pytania. Proszę księdza, ile ksiądz miał dziewczyn? A z którą ksiądz był najdłużej? A z czym ma ksiądz największe kłopoty? Przepraszam, to jest wielka bieda, to tak na marginesie, bo chciałoby się powiedzieć, syneczku, syneczku, idź sobie kup piłkę z kolegą, łuk, postrzelajcie sobie, obejrzyjcie sobie ładny film przyrodniczy w telewizji. Tylko że jak ja im tak powiem, to oni się obrażą i pójdą, i pójdą gdzie indziej z tymi pytaniami, a chętnie ich tam gdzie indziej przyjmą. Ja tylko chcę powiedzieć, proszę Państwa, uśmiechaliście się. My naprawdę niewiele więcej wiemy o tych czternasto-piętnastolatków. Naprawdę. Dlatego nie droga przez wiedzę, przez stawianie pytań, że wszystko ma być jawne, ja mam prawo o wszystko pytać, tylko inaczej. Yy, kochani, radził sobie, radził sobie świat przez to, że wymyślił ryty przejścia. Ja już kiedyś o tym mówiłem. Ryty przejścia, które są, no właśnie, jakąś liturgią świecką, chociaż często bardzo mocno związaną z religią, wprowadzania człowieka w nową sytuację. Wprowadzania człowieka w nową sytuację. Pamiętacie Państwo, ja mówiłem o tych rytach na mężczyznę, w plemionach. Zawsze jest to odejście od rodziców, odejście od pewnego bezpieczeństwa. Ryt wprowadza nas w nową rzeczywistość. To nie jest tylko wiedza. To nie jest tylko wiedza. To jest zadanie rany. Przypominam, wielu z nas jest upokorzonych przez coś, co kiedyś nas powaliło na ziemię. Przed laty. I do dzisiaj nie możemy powstać. I ryt jest to zmierzenie się z tym. Bardzo często to było zadanie bólu, to co mówiłem, nacięcie, nacięcie ramienia, yy, Nieraz chłopak musiał tam trzy dni siedzieć, siedzieć gdzieś sam w nocy w lesie, musiał upolować jakieś zwierzę, ale on pokonywał strach. Iluż z nas się bało w dzieciństwie ciemności, iluż z nas się bało w dzieciństwie psa, kota, jakiejś nowej sytuacji. I proszę Państwa, to do dzisiaj nas niekiedy upokarza. I teraz taki ryt to było to, że mistrz brał takiego podwładnego i mówił: chodź ze mną, przejdziesz przez ciemny las, ja będę szedł za tobą parę metrów, nie bój się, nie lękaj. I on przechodził przez ten las, wracał do wioski i mówił: jestem nareszcie wolny. Jestem wolny od tego strachu. Ryt przejścia. To nie była wiedza, to, to nie polegało na tym, że taki mistrz siadzał chłopca przed sobą, mówił: ja ci wytłumaczę, nie bój się ciemności. To się nie da wytłumaczyć. Tego się po prostu trzeba dotknąć. Te ryty były bardzo różne i nie chodziło o znęcanie się nad takim młodym chłopcem czy dziewczyną. Oni to robili pod opieką i życzliwością całej społeczności. No ryty były różne, proszę Państwa. Jak o jednym rycie czytałem u Czejenów, to mi ciarki na moim męskim grzbiecie przechodziły. Czejenowie mieli jako plemię indiańskie swoich żołnierzy. Nazywali się Dog Soldiers, psy żołnierze. A jeszcze wśród tych psów żołnierzy byli psy oficerowie. To już w ogóle wyższa szkoła jazdy. I oni mieli taki ryt inicjacyjny, że brali ręce, zawijali rękawy i po łokcie ręce wsadzali do gotującej wody, a po wyjęciu z gotującej wody, żeby pokazać, że wcale im za gorąco nie było, wsadzali te same ręce do ognia. Potem wyjmowali z ognia. Oczywiście ręce były totalnie poranione, mieli blizny na całe lata, ale to byli tacy twardziele, że nosili takie płaszcze z długiej skóry. I jak był napad na wioskę Czejenów, to taki Czejen brał dzidę, przybijał się w ten pas, żeby nie uciec i oddawał życie za wszystkich. Kobiety z dziećmi uciekali, a Czejen przybity, żeby nie uciekł. Ja sobie, proszę Państwa, pomyślałem, tak mi się zrobiło miło, ale to tylko w teorii, dlaczego my księża nosimy sutannę? Że jak będzie napad na ludzi, to my się mamy krzyżem Chrystusowym przybić do ziemi i was wszystkich ratować i oddać za was życie. No ale to się módlcie, bo to tak łatwo się mówi, stojąc przy mikrofonie w niedzielę po obiedzie. Ale to były takie ryty. I ten Czejen ciągle patrzył na swoje pokancerowane dłonie i mówił: ja jestem stworzony i powołany do tego, żeby oddać życie. Ale taki ryt to był ryt, który przemieniał jego rzeczywistość. To nie było, że ktoś mu tłumaczył, słuchaj, masz być odważny. Ten ryt wprowadzał go w nową rzeczywistość. Proszę Państwa, my mamy ryty, my mamy chrzest, my mamy bierzmowanie. Każda Eucharystia jest rytem wtajemniczenia. Tylko to często nas nie przemienia. I ja na, na zakończenie powiem jeszcze raz taką treść, którą bardzo proszę, byśmy poważnie rozważali.
No my często, proszę Państwa, nie, nie bierzemy z religii to, co jest nadprzyrodzone, tylko to, co ludzkie, doczesne. Ja Państwu podam przykład, może głupi, ale tydzień nad nim myślałem, żeby Wam powiedzieć. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest jakieś plemię, totalnie odcięte od cywilizacji, w ogóle nie wiedzą, co to jest cywilizacja. No i trafia tam jakiś lekarz, misjonarz, który zaczyna tych ludzi leczyć. I przychodzi do niego jakaś kobieta i mówi, że jej dziecko jest chore. Takie smętne, smutne, osowiałe. Więc ten lekarz patrzy na to dziecko, odkrywa, co to za choroba, daje kobiecie pigułki, cały, cały pasek, cały listek tych pigułek czerwonych i mówi, proszę mu to dać, to ono ozdrowieje. I za tydzień spotyka lekarz tą kobietę i mówi, jak dziecko? A wie pan, troszeczkę mu te pigułki pomogły. Jakby tak więcej uśmiechu jest, a to pójdę go zbadać. Lekarz idzie i ku przerażeniu patrzy, że dzieciak powyjmował wszystkie pigułki z tego listka i układa je sobie w trójkąciki, w kwadraciki, gra w pchełki, żongluje pigułkami. I ta lekarka mówi, dobre te pigułki, pomogły mu. Naprawdę jest więcej radości. Proszę panią, to się łyka. To pigułki nie są do zabawy. Przyznacie państwo, że można się, dziecko można by ożywić trochę, dając mu lekarstwa do zabawy. Aspiryna taka, witamina C żółta, to jakie ładne klocuszki. Kochani, my niekiedy przychodzimy do kościoła i bierzemy to, co daje Kościół, grupa religijna, spowiedź, rozmowa z księdzem, obecność na mszy świętej, obecność na rekolekcjach. Bierzemy tylko to, co jest ludzkie. Nie idziemy na inicjację, na włożenie rąk w ukrop. Tylko pocieszamy się po ludzku, że z tych pigułek można sobie pchełki zrobić. Fajnie tak jest, byłem na rekolekcjach. Mądrze jeden ojciec mówił, tak mi rozświetlił parę problemów. Byłem u spowiedzi, ulżyło mi. Naprawdę mi ulżyło. Ten ksiądz tak mnie serdecznie potraktował, ulżyło mi. Pojechałem z grupą, fajna grupa była, naprawdę sympatyczni ludzie z duszpasterstwa, tam byli z Krakowa i z Gdańska. Ale żeśmy do rana siedzieli, śpiewali, dyskutowali. Fajna grupa. I to może być zebranie tylko śmietany tak po wierzchu. A nie umierałem z Chrystusem. W ogóle mi do głowy nie przychodzi, żeby z Nim umierać, żeby oddać to życie za Niego, żeby zrezygnować i żeby w mój grzech we mnie umarł. To dlatego, proszę Państwa, wielu ludzi mówi dwadzieścia trzydzieści lat chodzę, mam spowiednika, chodzę na grupę, chodzę na duszpasterstwo i ciągle czuję się fatalnie. To się łyka, a nie tym się bawi. Tu jest problem. Wejścia w nową rzeczywistość. Trzeba zerwać z czymś starym. Powtarzam, można tylko przychodzić po wymiar emocjonalny do Kościoła, intelektualny do Kościoła, jakiś wspólnotowy, prestiżowy, Prawda? Że ja tutaj mam swoją, swoją grupę, swoją mszę, swój kościół, swoje duszpasterstwo i nigdy nie zanurzyć tego głębiej. Panie Jezu, a czego Ty chcesz ode mnie? A Pan Jezus chce od nas wszystkich tego samego. Byście ze mną umarli i wasz grzech, i wasze ciało, w znaczeniu tej grzeszności, która u nas jest. By to w was umarło. Obumierajcie ze mną. Ja jestem drogą. Musisz zostawić wszystko i wyruszyć w drogę. Wyruszyć rzeczywiście w drogę, w drogę duchową. Stąd tyle kryzysów, zamieszań w naszym życiu, bo Pan Bóg chce nas do tego zmobilizować. Obyśmy sięgnęli i sięgali ciągle w głąb religii, w głąb tej tajemnicy, której rozumem się zgłębić nie da. Proszę Państwa, pierw trzeba, nie pierw trzeba się przygotować, bo wielu ludzi mówi, ja się zjednoczę z Chrystusem, tylko muszę się do tego przygotować. Kolejność jest odwrotna. Pierw idziemy do Jezusa, z Nim się spotykamy, rzucamy się w przepaść, a dopiero potem następuje przygotowanie. Proszę zwrócić uwagę, ten miłosierny ojciec i marnotrawny syn. Marnotrawny syn się wcale nie nawrócił, wrócił do ojca tylko po żarcie. Jego serce się wcale nie nawróciło. On miał jedno przed głową, micha. U taty jest micha, więc wrócił, wymyślił sobie genialną mowę, ale przyszedł tam jeszcze ze sercem egoistycznym i ojciec go przyjmuje. My często mamy taki odruch, wrócę do Pana Boga, tylko pierw muszę się poprawić. No. Teraz jestem grzesznik, mam kłopoty z czystością, mam kłopoty z pracą, to nie mam co. Muszę się pierw poprawić, potem przed nim stanę. Odwrotnie, jak do lekarza. My nie mówimy, panie doktorze, już niedługo wyzdrowieję, to się u pana pokażę. Odwrotnie. Biegunka, gorączka, katar, udar, kaszel, wszystko naraz. Panie doktorze, oto jestem. I teraz mnie Pan będzie przygotowywał na, na, do, do normalności. Przyjdźmy do Chrystusa wtedy, kiedy jesteśmy grzesznikami. On się właśnie tym zajmuje. On jest drogą, na którą każdy człowiek dobrej woli ma możliwość wejść teraz, w tej chwili, w każdej chwili swojego życia. Amen.